To jest tak jak w medycynie. Diagnoza, później leczenie. Ja bardzo bym oczekiwał wniosków, to znaczy w jakim kierunku idziemy. Powiem Państwu, że przy ASF-ie myśliwi zapłacili ogromne pieniążki z własnej kieszeni, żeby podołać zadaniu. Drugie pytanie, w jakim kierunku pójdziemy? Oczywiście wiemy, że myśliwi mają prawo do redukcji, tylko nie udźwigną tego tematu.
To znaczy, jeśli mogę zdradzić tutaj pewne tajemnice, to wiem, że znaczy będzie składany wniosek do Narodowego Funduszu przez PZŁ właśnie o dofinansowanie tych działań, które by w jakiś sposób kontrolowały tą populację.
Jakie? Mhm.
Nie? To są rozważane są zawsze różne możliwości. To z tego, co się w Europie spotyka, to jest kastrowanie, żeby się nie rozmnażały, łapanie w klatki i odstrzał. I tutaj trzeba będzie i to w 24 roku rozpocząłby się ten program. Także tutaj, no ale możemy się poruszać tylko w zakresie prawa, z tego co się orientuję, więc tutaj no to jest tak, że tutaj
Panie profesorze, to ja może...
pan dyrektor jeszcze.
To ja mam taką propozycję. Pani Diana Piotrowska, dyrektor Departamentu Ochrony Przyrody w NFOŚ-u, robi pracę na SGGW doktorską z Szopa i jest myśliwym też. Była rzecznikiem chyba, z tego co pamiętam nawet. Więc myślę, że to jest dobry adres, żeby się dowiedzieć o możliwościach. Nie wiem, czy teraz ten rok finansowy i projekty są mocno ograniczone finansowo w Narodowym Funduszu. Od jesieni ma ruszyć Feniks i to są większe pieniądze. To, co nasze doświadczenia mówią o usuwaniu przez kilka lat, to nie było coś, że 5 lat i koniec, bo tak się niestety stało w niektórych parkach, gdzie były norki tylko.
No tak.
Ale tam był efekt taki, Narwiański Park złapał 100 norek, to później samice miały po 10-14 młodych. Zrobiło się miejsce, rozmnażajmy się, jedzenia jest dużo. Tak, to jest proste zasady ekologiczne się dzieją. Mówiliśmy tu głównie o terenach wodnych i błotnych, co ten odrzański przykład jest doskonały. Starodrzewie z miejscami do odpoczynku, hibernacji takiej jesienno-zimowej są doskonałe. Natomiast w Nadleśnictwie Dębno wiem, że stracili kilka gniazd bociana czarnego. Regularnie gniazda bielików są odwiedzane przez szopy, a są też już naturalne gniazda sokołów wędrownych obok nas. Jeden z naszych szopów też z 2006-8 lat z nadajnikiem wyszedł z parku na jedną noc 17 kilometrów.
Do nadleśnictwa Ośno-Lubuskie i przez 3 czy 4 dni spał w gnieździe bielika.
A potem na boisko.
A potem na boisko nawet, tak? To ciekami, kanałem czerwonym i tak dalej, tak? To, co jest najważniejsze, może to jest taki apel do Związku Łowieckiego, że może powinny być specjalne etaty tak zwanych reduktorów jakichś, albo może przy RDOŚu nawet, tak? Umocowani ludzie, którzy by byli dobrze opłacani, bo to jest ciężka praca przy tym behawiorze nocnym zwierząt. Nie mówimy o przyjemnych rzeczach, tak? Bo my zamiast ochrony przyrodą zajmujemy się najpierw usuwaniem gatunków, które nam tą przyrodę psują po prostu, tak? Niszczą. Więc to jest, nikt nie mówi o przyjemnościach, tak? Ale dowiedzmy się jak najwięcej, więc wszystkie zwierzęta złapane, uśmiercone przez nas jadą do instytutów od Krakowa po Lublin, gdzie salmonellozami się zajmują. Norki jadą na wirusa aleuckiego, w którym szukamy szansy, że może same się wytłuką.
Szop też jest wrażliwy na to.
No to jak szop jest wrażliwy, to tylko zarażać, tak? No bo to jest ten gatunek, którego nie chcemy tutaj u siebie, tak? Ale to jest drogie, pracochłonne i długo będzie trwało.
Ja jeszcze może po kolei, bo tu jeszcze mamy gościa z ZOW Cottbus, pracownika, pan Łysakowski, proszę bardzo, który jest też myśliwym w Niemczech.
Teraz się wydało. Dzisiaj w roli prywatnej rzeczywiście jestem z wykształcenia ekologiem. Prowadzę analizy ornitologiczne i poluję. Dwie rzeczy, które jakby mógłbym tutaj porównać z doświadczeniem z Brandenburgii. Po pierwsze, myśliwi w Polsce są bezbronni. Większość odstrzałów, które dokonujemy w Brandenburgii, broń małokalibrowa, dużo bezpieczniejsza. Rzeczy, które tam stosujemy, są niedopuszczone w prawie łowieckim w Polsce. Jeżeli to się nie zmieni, to za 10 lat będzie w Zielonej Górze tutaj tyle samo szopów, ile w Brandenburgii. Bo ten rozwój prześledziłem w Niemczech. Ostrzegam przed zbyt długim okresem zaznajamiania się i badania. Też jeżeli jest potrzebna literatura fachowa,
Nie, ale dlaczego? My to lubimy.
No nie, no to...
proponuję rzeczywiście, w Niemczech trochę tej literatury powstało. Kolejna rzecz, w Brandenburgii myśliwych nie dało się do niczego zmusić, takie jest prawo, nie można nas tam zachęcić do niczego poza finansowo. Jest grupa myśliwych, która zajmuje się tym szopem, ale niestety to jest niewielka grupa i te osoby, które się tym zajmują, mają tych szopów na sumieniu bardzo dużo. Z doświadczenia mogę powiedzieć, szopa można zwalczać tylko hybrydowo. Żywołapki i odstrzał. Inaczej, jeżeli jedna z tych rzeczy nie będzie miała miejsca, można o tym zapomnieć. Kolejna rzecz, wielka prośba do rdosiów. Proszę nie wydawać żadnych zgód na trzymanie szopów w domach, ośrodkach i tego typu rzeczach. One lądują w końcu w przyrodzie. Ja moimi szopami, które strzelam amunicją bezołowiową, ważna rzecz, zaopatruję taką właśnie stację, która pielęgnuje zwierzęta chore, dzikie.
I tam też niestety znajdują się żywe szopy. I te szopy, one tam trafiają w różne miejsca. Proszę po prostu unikać tego tematu. Jeżeli podejmiemy bardzo radykalne i bardzo szybkie kroki, może uda nam się zdążyć przed argumentem, ich jest tyle, że i tak jest za późno cokolwiek robić. Także apeluję o dozbrojenie myśliwych ze względów prawnych i o podjęcie jak najszybszych działań. Badania naukowe są bardzo ważne, ale sporo rzeczy już na ten temat wiemy, żeby wiedzieć, że to może być tylko i wyłącznie gorzej. Lepiej samo z siebie nie będzie.
Ale też nie tylko myśliwych, a tą broń małokalibrową, ale też pracowników ochrony przyrody, tak?
Dziękuję bardzo.
Bo u nas każdy, kto chce redukować szopy, musi być myśliwym od razu, tak?
No tak, tak prawo.
Wszelkie egzaminy zdać, broń się kupuje, to są indywidualne uprawnienia.
Mhm.
Nie ma broni służbowej krótkiej, czy nawet mocnej pneumatycznej, gdzie Norwegowie używają takiej broni, szkolą psy tropiące norki, inne gatunki szkodliwe na wyspach i strzelają w norach z bezpiecznej broni. A ta nasza broń jest bronią myśliwską po prostu, do czegoś innego przygotowana.
No ja może dodam, dlatego jest między innymi to seminarium, ponieważ no, widzimy, że ten problem narasta, zwłaszcza że przez ten swój sympatyczny wygląd no, są też grupy ludzi, które uważają, że no, to taki fajne, fajne zwierzątko, nawet tak jak tutaj rozmawialiśmy w Bydgoszczy, jakieś jest stowarzyszenie przyjaciół szopa, że po co go męczyć i brakuje takiej edukacji dla ludzi, dlaczego ten gatunek jest groźny, tu nie ma żartów, bo no, musimy chronić naszą bioróżnorodność rodzimą i to nawet Unia Europejska przecież tutaj wskazuje na to. Pani wojewódzka <laughs> weterynarz, jeśli mogę.
Bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze seminarium. Poszerzyłam i pogłębiłam swoją wiedzę na temat szopa. Jeżeli zostałam tutaj wywołana a propos badania w kierunku wścieklizny, tak deklaruję możliwość badania mózgów z dostarczaniem głów do laboratorium Zakładu Higieny Weterynaryjnej w Zielonej Górze. Tylko bym prosiła już o kontakt bezpośredni, o jakiej ilości mówimy, żebyśmy byli w odczynniki zaopatrzeni, bo na ten rok przewidziałam zwiększony monitoring bierny, jeżeli chodzi o wściekliznę.
Dobrze. Mhm.
To super, bardzo dobrze, bo tak naprawdę jest bardzo słaba literatura na temat szopa w ogóle w Europie. Także to jakby byliśmy zaskoczeni. Jak pan Łowczy, proszę bardzo.
Profesor już uchylił rąbka tajemnicy odnośnie tej współpracy. Pan dyrektor parku posłużył się wręcz nazwiskiem osoby, która odpowiedzialna jest za projekty z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska. I tak, z panią dyrektor Piotrowską jesteśmy w kontakcie.
Powstała wstępne opracowanie odnośnie właśnie tego gatunku, które trafiło już do NFOŚ-u z Zarządu Głównego Polskiego Związku Łowieckiego. Z tym, że szanowni Państwo, do tego projektu, który ma być dedykowany na cały kraj, potrzebujemy partnerów. Partnerów do badania, partnerów, którzy wspomogą nas zarówno logistycznie, jak i też mentalnie. My dzisiaj potrzebujemy też informacji przekazywanych do samorządów lokalnych, bo na przykład ten slajd, który pokazywałem, to on się nie kończy na tym, że te szopy tam są i koniec. Te szopy są tam na przykład dokarmiane przez ludzi. Dokarmiany przez ludzi, on się sam stamtąd nigdy nie wyprowadzi, tak? A widzieliście w bezpośredniej bliskości przedszkole, jakieś tam boisko lekkoatletyczne, tak więc ta możliwość kontaktu, ja już pomijam, że tak na dobrą sprawę znajomy przeprowadził pewne doświadczenie na własnym organizmie i w trzeci dzień szop pracz karmiony na tarasie z miseczki pobrał już jedzenie z jego rąk. Tak więc to jest bardzo dobrze adoptujące się zwierzę i w momencie, kiedy jest, że tak powiem, w cudzysłowie głaskane przez nas jako ludzi, skraca bardzo szybko ten dystans i daje się wręcz nawet oswoić, tak? Przy tym bardzo inteligentne, bo potrafi obejść te zabezpieczenia, uczy się obchodzenia zabezpieczeń, wydostawania z potrzasków. Tak więc to jest naprawdę niełatwy, niełatwy, nie chciałbym użyć przeciwnik, no może i przeciwnik naszych organizmów rodzimych i naszych żyjątek. Też w cudzysłowie.
I myślę też, że jest ważny wątek jakiejś współpracy też ze stroną niemiecką, ponieważ tutaj z Brandenburgii nachodzi on dość licznie, ten szop, i myślę, że tu współpraca między stroną niemiecką, właśnie łowczymi i polską jest konieczna wręcz, bo żeby tutaj... Proszę bardzo, Doś.
Tak, chciałabym panu odpowiedzieć odnośnie tych zezwoleń wydawanych na przetrzymywanie niekomercyjne szopa pracza.
<laughs>
To istotne jest to, że tych zezwoleń nie jest dużo, przynajmniej do wiadomości trafiają do nas, bo zezwolenie wydaje główny dyrektor, tak, generalny dyrektor w Warszawie, bo to jest gatunek, który jest na liście unijnej. Tych zezwoleń jest niewiele, ale jeżeli już jest wydane takie zezwolenie na przetrzymywanie, to jednym z warunków przetrzymywania jest wcześniejsza sterylizacja. Także jest nadzieja, że się nie będą dalej rozmnażać. Muszą być zaczipowane też. Weterynarz musi zaczipować takie zwierzę, żeby była możliwość identyfikacji, no i wysterylizowane.
I w obiekcie izolowanym.
I tam jest chyba zapis, jak jest zaczipowane, to musi być już potem uśmiercone, czy udowodnione jego zejście.
No,
Coś tam jest, bo coś kojarzę, że tam taki przepisek.
czy przekazanie do azylu, tak. No ale jest możliwość śledzenia ścieżki, co się dalej zadzieje z tym osobnikiem, nie?
Ja, profesorze, mam pomysł na rozwiązanie, aby w takim azylu, gdzie będzie przyjmował inwazyjne gatunki obce, zawsze były też w tym azylu 5, 6, 7 wilków. I łańcuch troficzny się wypełni.
Łańcuch zamknięty.
I potem badanie kału.
Mój Boże.
Dużego węża również można trzymać tam.
No ale trzeba mieć zgodę na wilka też znowu, no rany boskie.
No tak.
To coś innego może, nie? Coś... Krokodyl.
Okej.
Dużego węża.
W Kolumbii jest dużo hipopotamów.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby tu zabrać głos? Jeśli nie, to w takim razie myślę, że zbliżamy się powoli do końca, bo zaraz tu zaczną się zajęcia, przyjdzie jakiś magister, nas wygoni, że ma zajęcia w planie. W takim razie, proszę Państwa, bardzo się cieszę, że doszło do tego spotkania i ta sprawa jest nagłośniona, bo staje się problematyczna. Dziękuję wszystkim za przybycie, a mamy tutaj dość szerokie spektrum i mamy z władz wojewódzkich, z Urzędu Marszałkowskiego przedstawicieli, i z PZL, i z weterynarii naszej, z RDOŚ-u, także naprawdę bardzo się cieszę, że udało się takie spotkanie zorganizować i no, będziemy powoli tutaj dążyć w kierunku jakiegoś rozwiązania tego problemu z naszego punktu biologów, zachowania bioróżnorodności i też właśnie z tych spraw związanych z zarażaniem się przez pasożyty i choroby. Także bardzo dziękuję i będziemy informować o następnych spotkaniach Państwa na pewno.